To pierońsko. Dobra, wrzucimy ją, wbijemy dopiero jak będzie na równo.
Ale jak będziesz, to będziesz do mnie przychodziła.
Dobra.
Bo będziesz się cały czas pytać, babcia, mogę iść do Martyna, bo mam nowy plac zabaw.
To ma być na zero.
To nie jest aż tak proste. Aha. To trzeba jeszcze tu wiercić wielką śrubę i tu.
No.
Ej, ale fajnie.
Nie ma nikogo?
Patrz, twój tato wchodzi.
Ale to on nie będzie wiedział. On nie będzie wiedział. Poczekaj. Nie, nie, ja to wbiję za chwilę, na spokojnie.
No, widzisz, to nie muszę idź. Przyniesiemy sobie krzesło. Yes! Ej, to moje!
Tak, na polu, jak się kończy cały ten plac.
No i co? Mamy domek zmontowany, taki brązowy. Już tutaj pierwsi goście są. Fajny domek?
Tak.
Fajny. Już widzę zagospodarowane tutaj wszystko.
Tak.
No, zabaweczki są. <laughs> Słuchajcie.
Zabawa. Tak?
Domek jest taki dzisiaj jakby to powiedzieć, no taki troszkę nietypowy montaż, bo charytatywny. Mieliśmy taką sytuację, że może tak wiele szczegółów opowiadał nie będę, ale sytuacja wygląda mniej więcej w ten sposób, że zamówiła od nas pani domek właśnie taki, brązowy, w lustrzanym odbiciu. I wszystko było ustalone, wszystko było dogadane. Termin bardzo fajny, bo na 8 marca. Wtedy też, że tak powiem, córka miała urodziny, ma urodziny.
Daj łyżkę.
No ale co? No ale jak to mówią, życie, przydarzyło się no nic fajnego. Jak to się czasami w życiu zdarza.
Jednorożca.
Pani nas poinformowała, że troszeczkę się nam dzieciątko pochorowało i niestety z domku musi zrezygnować, bo teraz czeka ją o dosyć spory wydatek na leczenie.
Grzecznie będzie. Dam mi się
No i wiadomo, no, zdrowie dużo ważniejsze. O przyjemnościach to można później pomyśleć, ale oczywiście życzymy powrotu tego do zdrowia w 100%, więc znając całą tą historię, postanowiliśmy, że akurat ten domek przyczyni się do czegoś dobrego.
kamienie. Dobra.
Pani tutaj kupiła od nas ten domek, znaczy kupiła inaczej. My ten domek, że tak powiem, przywozimy, montujemy, tak jak teraz stoi,
Ej, robimy
a pieniążki trafią na leczenie właśnie tutaj córki naszej klientki, to tak żeby to było, no wiecie, no ciężko koło tego jakoś tak obojętnie przejść, bo ile możemy, tyle pomagamy, o tak powiem, bo no wszystkim nie jesteśmy w stanie pomóc, ale takie poszło postanowienie, że co w danym roku będziemy mogli pomóc, to pomożemy. Na pewno będziemy chcieli starać się, żeby zawsze jeden domek był właśnie przygotowany na takie sytuacje, aczkolwiek życzymy, żeby nie musiał, naprawdę, żeby nie musiał tak służyć. Może tak będzie lepiej. Także słuchajcie, teraz <laughs> jak tradycja każe, jeszcze musimy diabła wygonić z domku. Jest diabeł w domku, czy nie ma? Sprawdzałyście?
Tak.
I co, był diabeł?
Nie ma.
Nie ma diabła?
Nie ma.
Poważnie? To już uciekł. <laughs> No ale, żeby się tej tradycji zadość stało, Diabła gonimy, <laughs> żeby nie straszył. Słuchajcie, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, taki dzisiaj filmik z naszego charytatywnego montażu. Życzę wszystkim pogodnych dni, dużo uśmiechu, dużo zdróweczka i spokoju, bez nerwów w tym całym powariowanym świecie i w tych czasach teraz takich dziwnych. Trzymajcie się, na raziszko.